Witam Was w kolejnym poradniku do Minecrafta. Dzisiaj pokażę Wam między innymi jak walczyć z potworami, jak w jakiej bezpiecznej odległości można do nich podchodzić, co najlepiej zabierać na takie polowania, więc serdecznie zapraszam do oglądania. To przede wszystkim musimy mieć ubranie. W poprzednich odcinkach dawałam linki do craftingu, więc myślę, że problem, bez problemu zrobicie sobie te ubrania. Ja tutaj mam takie żelazne, myślę, że jak na razie wystarczą. Diamentowe to tak, że powiem tak jakby nie będę się wywyższać, bo to jest mój prywatny save, a tamten no niestety coś z nim zrobiłam i nie mam go. Znaczy może mam, ale bym musiała poszukać. I robimy mm, żelazny miecz. Ja mam też diam- diamentowy, więc będę jak na razie z nim biegała. I tak, dajemy opcję i zmieszamy, zwiększamy sobie poziom trudności na na przykład łatwy, normalny i trudny. No ja na razie na łatwym będę grała, bo to jest na filmik i ja też mogę mieć, mieć lagi, więc myślę, że tak by było najlepiej. Mm, I tak, i szukamy potworów. O, jest ten łucznik. No. Oj, lagi coś są, niestety, no ale trudno. Ja już mam dwudziesty trzeci level, ale nie zwracajcie na to uwagi, bo level jest potrzebny um, w większości do um, zaklinania rzeczy. Myślę, że jak ktoś idzie pierwszy raz na polowanie, to żeby za bardzo się nie oddalać od domku, bo no po prostu, żeby łatwiej się było znaleźć i najlepiej takie diamentowe rzeczy zaklinać, żeby na przykład y, podpalać y, stwory, które się atakuje. No. I tak chodzimy, atakujemy. Musimy uważać, żeby nas y, nic nie zabiło, bo z każdej strony widzicie są potwory i jest tutaj mnóstwo, a to jest poziom łatwy. Y, może spotkamy Endermana y, albo Creepera, to pokażę wam, jak z nimi y, ich atakować po prostu. <clears throat> No, pająki. O, mamy creepera. On wybucha, więc nie radzę podchodzić blisko przy nim stać, bo on po prostu wybuchnie. Tylko bić i uciekać. Oj, oj, oj. No, z lagami na creepera, ale okej. O matko święta, ile ich tutaj jest. Oj. O, widzicie, dwa razy go uderzyłam, bo mam diamentowy miecz i umarł, ale on wybucha, także raczej nie podchodźcie do niego zbyt blisko. Nie stójcie po prostu przy nim długo, bo wam wybuchnie. O, tam jest Enderman taki wysoki, widzicie? Nie wiem, czy mam do niego podejść, bo z takimi lagami to jak się na niego patrzymy, to nas będzie bił, więc... Więc... No dobra, spróbujemy. O ile się tutaj do nas przeteleportuje. Okej. No, już nas zauważył i bijąc go bicie po nogach. O, i uciekł. Oj, oj, oj. Tak, to jest to, czego nie lubię, to jego znikanie. Bo po prostu... Ale zabiliśmy go. Z niego czasami wypada yy, oko kresu bodajże. Jeszcze wam pokażę, jak to wygląda. Bo mam tylko kilka, no ale w tym przypadku nam nie wypadło. Um. Ojejku, jejku. No, lagi mam niestety, więc nie zwracajcie za bardzo na to uwagi. Jak jest, jak zaczyna robić się jasno, to te potwory zaczynają się palić. I one mogą się też czasami chować pod y, drzewami. A jak chowają się pod drzewami, to mają cień i w cieniu nie będą się palić. Y, ale i będą przez, przez jakiś czas tam y, pod tymi drzewami, ale z czasem ich nie be-, y, z czasem znikną. Więc musicie też uważać na, na to, jak chodzicie.
I idę wam pokazać jeszcze to oko, mm, oko kresu, czy perłę kresu, nie pamiętam dokładnie, a nie chcę was okłamać. No, tak więc do creepera, czyli tego takiego zielonego stworka, nie stoim, nie stoimy przy nim perła kresu. Tak to wygląda i ona przenosi nas, w sumie mogę wam pokazać, co ona robi. Z niej się robi oko kresu bodajże. No nie pamiętam dokładnie, ale w każdym bądź razie to yy, też się tam do czegoś przydaje. Ja się tym tak nie, nie interesowałam za bardzo, więc nie będę wam tutaj mówiła. To jest też dobre, jak się przed, po-, przed potworami ucieka. No. Aj. Używamy tego i tam nas przeniosło. O, tylko że no, życie nam trochę zabrało, ale trudno. I w tym poradniku myślę, że to by było na tyle. Także do Endermana, czyli do tego mm, dużego, który się teleportował, yy, bijcie go po nogach, yy, patrzcie się w nogi, jak go bijecie, bo yy, po prostu będzie wam znikał. A jeżeli nie chcecie, żeby was atakował, to po prostu yy, nie patrzcie się na niego. Yy, I myślę, że tyle cennych wskazówek yy, co do polowań. Yy, tak więc mm, powodzenia i pamiętajcie, żeby uważać na te potwory, moby, które stoją pod drzewami. Tak więc dziękuję.